Tomek zajmuje się nieruchomościami od dłuższego czasu i wie o tym wszystko. Z własnym biznesem osiągnąłby o wiele więcej. Ale jak otworzyć swoje biuro? Jak zbudować swoją markę? Jak uzyskać wsparcie prawne? A co najważniejsze, jak zdobyć potencjalnych klientów? Oferujemy rewolucyjny model biznesowy. Zapewnij wszystkie narzędzia potrzebne do rozpoczęcia generowania dochodu bez spędzania miesięcy na budowaniu systemu. Kupując u nas franczyzę, klient ma dostęp każdego miesiąca do leadów, które generujemy. Nie musisz prowadzić biura stacjonarnie. Możesz prowadzić biznes zdalnie. Raz na jakiś czas przyjedziemy do Twojego oddziału i pomożemy osobiście w rozwoju biura. Zapewnimy idealne środowisko do wykorzystania pełnego potencjału zawodowego. Pomagamy zacząć z biznesem, dostarczamy pełne know-how, szkolenia, markę i pomagamy w drodze do sukcesu biura. Zostań franczyzobiorcą i korzystaj z pierwszych dni własnego biznesu. Sukces i swoboda czekają na Ciebie estate kropka A I kropka P L.